Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w pierwszym odcinku Supermarket Simulator. Słuchajcie, jak sami widzicie, jesteśmy już w gierce i pierwsze co widzę, nie ma języka polskiego. Nie ma języka polskiego. <clears throat> Dokładnie tak. I chyba nic nie wskazuje na to, żeby był. Są tylko takie oto języki. My mamy angielski. Nowa gra. Okej. Okay. Zaczynamy z małym sklepem. Możemy go <clears throat> tak jakby powiększać do dużego sklepu. No to dobra, lecimy. Chodzi się w W, tak? Dobrze myślę. O, mamy tutaj użyć komputera. To jest rower, dobra, to jest chyba nasz lokal. O, te, tego tutaj oto. Ym, interact, tak? Czy... O, jest, dobra. Ym, market, chyba tutaj się wchodzi. O! No i patrzcie, co my tu mamy. E, jakiś cukier. E, aha, my zaczynamy z pięćdziesięcioma dolarami. No dobra, to trzeba oszczę- oszczędnie mega. Wiecie co? E, a co jakbym zamówił? E, ojoj, oj, chyba, <laughs> chyba trochę przesadziłem z tymi płatkami. Dobra. E, na razie nie zamawiam płatków, bo są bardzo drogie. E, za dwanaście sztuk. Wiecie co? E, możemy sobie kupić mąkę. E, możemy, myślę, wziąć też makaron. Mm, no i mamy czternaście złotych, to jeszcze weźmiemy cukier, jedno opakowanie. No i dobra. trzydzieści dolarów do zapłaty Purchase. Purchase, dobra, tak się chyba mówi. Wychodzimy. O, a co to, co to jest? O, patrzcie, już mamy przesyłki, co? Dobra, tu, tu mamy nasze półki, tylko poczekajcie, bo my jeszcze mamy problem w tym, y, chyba zamknięty sklep. Dobra, open. Wow! Ej, widzowie, to nawet fajnie, że ten... Y, a, y, to do śmietnika. To całkiem fajnie, że tutaj nam, jak sami widzicie, pilnuje nawet te, y, tego, y, że, że do śmietnika. Y, I w ogóle podoba mi się ta już gra, bo jak sami widzicie, mamy dosłownie, no, mamy własny sklep. No i to ja rozumiem. Dobra, to na razie, widzowie, mamy tylko tyle rzeczy. Zaraz y, otworzymy również nasz sklepik. Y, dobra, y, trzeba ceny ustalić, okej. Y, market price y, cztery osiemdziesiąt trzy. No to wiecie co? Dam te cztery kropka osiemdziesiąt trzy. Okej. Dobra, zatwierdzamy. Y, no i trzeba ustawić, widzowie, ceny. Y, trzy dwanaście, dobra. trzy kropka dwanaście. Okej.
Yy, a mąkę trzy siedemdziesiąt jeden. Dobra, no trzy kropka siedemdziesiąt jeden. Widzowie, ja tu się będę bawił w jakiegoś tutaj, yy, no, w jakiegoś kasjera chyba, tak mi się wydaje. No i teraz możemy już otworzyć nasz sklep. Dobra, open. Yy, jak tu się zasiada? Tak? O, idzie pierwszy klient. Ym, poczekajcie, okej. Dobra. Pyk. O, pani gotóweczką płaci. Yy, z dwadzieścia dziewięć do wydania dwadzieścia dziewięć. Dobra. Yy, spacja. Dobra, no i widzowie, pierwszy klient obsłużony. Oj, idzie nam, nam kolejny szef tutaj. Na, makaronu nakupował, będzie chyba spaghetti dla całej rodziny gotował. O, o pan kartą płaci, dobra. Yy, musimy nabić sześć osiemdziesiąt trzy. Ej, fajne to. Podoba mi się. Dobra, tutaj pani cukier kupuje i gotóweczką. Yy, proszę uprzejmie, pani tutaj równiutko zapłaciła. Yy, mąka, dobrze, pani kartą, czyli trzy siedemdziesiąt jeden. trzy siedemdziesiąt jeden. Okej. Powiem wam, widzowie, bardzo fajnie się pracuje tutaj. Yy, o, i kolejna pani przyszła. Mąki nakupuje. A nie, no tylko jedną wzięła, ale dobra. Pani płaci kartą trzy siedemdziesiąt jeden kropka siedemdziesiąt jeden. Zatwierdzamy, proszę uprzejmie. Okej, no i czekamy teraz na klientów. Powiem wam, widzowie, całkiem niezła zabawa i już y, wydałem z pięćdziesięciu, zostało mi tam dwadzieścia czy tam siedemnaście i patrzcie, już zarobi- mam czterdzieści pięć, więc całkiem mi się ta gra podoba. Okej, czekamy. Tutaj widzę, czas też dość, też dość szybko leci. Yy, tutaj mamy, jak sami widzicie, naszą... O, idzie pani. Dobra. Pani makaronu nakupuje. Cukier. Dobra. Proszę uprzejmie, pani gotóweczką. Yy, czterdzieści dwa do wydania. Yy, I pięć centów. Dobra. Proszę uprzejmie. Yy, już sześć klientów obsłużyłem, yy, czyli muszę wam powiedzieć bardzo dobrze. O, idzie. O, jaka fajna pani. Dobra. Yy, makaron. Pani będzie spaghetti gotowała i pani kartę płaci. Nabijamy trzy kropka dwanaście. Dobra. Start. Mhm. Jakiś szefuncio idzie. Czekamy teraz. Widzowie, mam nadzieję, że uda się z tego serię zrobić. O, i chyba jakaś pani idzie. Wow, we dwoje weszli. Dobra. Zobaczmy, co tu pan kupuje. Makaron. Okej, pan już makaron kupił. Gotóweczką czterdzieści sześć do wydania. E, osiemdziesiąt osiem. E, pięć.
Ojej, poczekajcie. Okej. Dobra. Pyk. Cukier, dobra, i pani kartą. Yy, siedem dziewięćdziesiąt pięć. Dobra. Ojej, oj. Poczekajcie. Yy, źle zrobiłem. Yy, X. siedem kropka dziewięćdziesiąt pięć. Okej. Wow, uh, ciężka ta praca, widzowie. Ja już się tutaj pocę. sześć osiemdziesiąt trzy pani płaci. Dobrze, proszę uprzejmie. Do widzenia. Yy, dobra. Już dziesięć klientów obsłużyłem, widzowie. Yy, zobaczmy sobie teraz tak. Może jeszcze cze- czegoś zobaczymy, czy nam... O kurczę, makaronu brakuje. Halo, państwo makaronu nakupowali i teraz, yy, wiecie co dodamy? Zamówimy. Yy, makaronik. Okej. Bo jak sami widzicie, ludzie tutaj, kurczę... Yy, dobra, yy, poczekajcie, bo już tutaj ktoś makaron wykupił cały. Dobra, kasujemy. Yy, pan tutaj osiem pięćdziesiąt cztery płaci, dobra. pięćdziesiąt cztery. Pyk. Pani też pewnie kartą, a nie, pani gotóweczką. Yy, dwanaście do wydania. Yy, pięć, dobra. Yy, widzowie, wychodzę odebrać naszą paczkę. Bo jak sami widzicie, ludzie tego makaronu kupują. No i kurczę, no trzeba zamówić jeszcze chyba ten, y, mąki trochę. Yy, dobra. Poczekajcie. Yy, tak, mąkę trzeba zamówić. Yy, od razu yy, trzeba zamówienie dodać. Yy, mąka, dobra. Yy, Purchas, dobra. Kupujemy. Yy, już, już, proszę, już tutaj, już kasujemy, kasujemy. Już tutaj pana obsłużę. siedem dziewięćdziesiąt pięć pan płaci. Dobra. Sto, dobra, pani kartą też, dobrze, siedem dziewięćdziesiąt pięć. O, tam jakaś fajna pani przyszła, dobra, siedem dziewięćdziesiąt pięć start. Widzowie, kiedy ja tutaj ten, o, pani tutaj zaopatrzona widzę w kasę, y, sześćdziesiąt trzy do wydania. sześćdziesiąt trzy. Proszę, uprzejmie. Dobra, widzowie, muszę iść odebrać naszą mąkę, bo kurczę, już mąkę prawie wykupili. Dobra, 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 jeszcze nie kupuj, jeszcze pan nie kupuj. Okej. Okay. No i dobrze, dobrze, proszę pana. Yy, położymy to może tu. Yy, dobra, na później zostawimy. Już, proszę pana, już tutaj idę do pana. Dobra, yy, pyk, susu. Pan tutaj cukier kupuje, dobra. cztery, yy, osiemdziesiąt trzy. Zatwierdzamy. Dobra. Yy, pan tutaj, ojejku, co to pan, kurczę, tutaj będzie... Co pan to będzie robił? Yy, dziewięć sześćdziesiąt sześć. Pan chyba będzie jakąś szarlotkę robił. Yy, widzowie, ciekawe, czy my jakie, mamy jakieś stałe godziny otwarcia.
Yy, o kurde, co tu leżało? Dobra, wiecie co? Poczekajcie, musimy czegoś dokupić, bo tutaj widzę mi brakuje. Okej. Yy, brakuje mi cukru. Yy, brakuje już cukru. Okej. Yy, weźmiemy również olej. Yy, dobra. Dobra, już poczekajcie, bo jakiś klient tutaj, kurczę, yy, już mnie wzywają tutaj. O kurde, ale to ciemno. Dobra, światło zapalamy. Yy, pyk, pyk. Pani gotóweczką. Yy, czterdzieści trzy, yy, siedemnaście. Proszę uprzejmie. Dobra, to jest dopiero szef. Yy, trzy siedemdziesiąt jeden. trzy siedemdziesiąt jeden. Dobra, widzowie, muszę iść odebrać y, moją tutaj przesyłeczkę. Yy, proszę panią, proszę poczekać chwilę. Dobra, tu będzie olej. O kurde. O, dobra. Yy, ustawiamy cenę. Kurczę, poczekajcie, bo oni mi tu za darmo będą brać, jak kurczę ceny nie ustawię oleju. Dobra, proszę pani, proszę chwilkę poczekać. Ja tu muszę cztery pięćdziesiąt, dobra. Yy, cztery pięćdziesiąt. Poczekajcie, cztery kropka pięćdziesiąt. Dobra, bo już tutaj widzę, się ludzie będą niecierpliwi, się zaraz kolejka zrobi. Dobrze, ja tutaj jeszcze panią obsłużę równiutko, dobra. Pan kartą, trzy siedemdziesiąt jeden, trzy siedemdziesiąt jeden. Yy, poczekajcie, bo tu trzeba tym. trzy siedem jeden. Dobra, ja się obawiam, że tutaj zaraz, kurczę, jakaś kolejka będzie masakryczna. sześć dwadzieścia cztery pan płaci, dobra. Ja muszę zdążyć zamknąć sklep, proszę pana. E, dobra, wiecie co? E, zamykam już sklep. Halo! Dobra, wiecie co? Poczekajcie, obsłużę go jeszcze. Okej. Pan gotóweczką, e, dwa pięćdziesiąt osiem. E, aha, e, nie tak. E, dwa pięćdziesiąt osiem. Dobra, dziękuję uprzejmie. E, no i teraz pyk. Dobra, odbierzemy jeszcze paczkę i położymy cukier. Tutaj leżał cukier. Dobra. To do śmietnika idzie jeszcze. Yy. No i tak, zobaczmy, czego nam tu brakuje. Widzę, że mąki już y, trzeba będzie dokupić. To od razu jeszcze położę tutaj. Dobra. Yy. No i co, widzowie? Myślę, że enter to finish the day. Dobra, pyk.
No i pięknie, jak sami widzicie, bardzo dobrze poszło. Yy, obsłużeni klienci dwadzieścia trzy, nieznalezione produkty zero, czyli jest super. Yy, super, sto dwadzieścia dziewięć punktów, minus osiemdziesiąt, ale to wiadomo za zakupy i plus sto czterdzieści sześć, start next day. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Myślę, że zobaczymy management. Co tu się, co tu jest? Yy, growth. Yy, o, tu jakieś licencje, dobra. Yy, na razie nie chcę tego, widzowie. Yy, trzeba zatowarować sklep. Czyli tak, yy, muszę zamówić mąkę. Yy, bo widzę tutaj już mąka mi się kończy. Bo jak sami widzicie, oni kup-, ci ludzie kupują w tym sklepie. Yy, może jakiś chlebek zaraz dokupimy, ale to najpierw tą mąkę trzeba zrobić. Dobra. Co dobra, start. Yy, kupujemy opakowanie. Okej. Yy, maka-, jak tam z makaronem? No już też kiepsko stoję. Yy, dodamy. Kupimy. Okej. Yy, wiecie co? Kupimy ten chlebek. Yy, hmm. Dobra, pyk. Yy, no i jeszcze tych czokapików na razie nie będę kupował, czy jakichś tam płatków. Okej. No i przyjechało. Dobra, mamy chlebek. To chlebek, widzowie, położymy tutaj. Dobra. Yy, tutaj hop. O, mogę skakać nawet. Dobra, pyk. Makaron, czyli naszą pastę tutaj. Trzeba położyć do góry. Yy, okej. Yy, G. Yy, pyk, dobra. Zostawimy na później. Yy, I trzeba ustawić ceny yy, chlebka. Yy, trzy dziewięćdziesiąt sześć. Yy, trzy dziewięćdziesiąt sześć. Dobra. Pyk. Yy, teraz tak. Yy, mąka. Została nam jeszcze mąka. Okej. Bo jak sami widzicie, z mąką bardzo kiepsko stoimy. Tutaj ludzie namiętnie kupują tą mąkę. Ym, czekajcie, bo ja tu muszę to tak ładnie postawić. Dobra. Yy, wszystko mamy ceny? Mamy ceny? Dobra, widzowie. Yy, to pora teraz zrobić... Pora już otworzyć nasz sklep. Zaraz myślę, się ludzie zaczną zbierać. No to też może wynikać z godzin, widzowie, że y, otwieram sklep y, i na przykład ludzie, y, wiecie, ludzie po prostu już y, jeszcze nie przychodzą, ale podejrzewam, że zaraz ktoś się na pewno zjawi. Y, poczekamy. Dobra, y, no to tak, wiecie co? Y, skoro... Oj, continue. Y, skoro tak... Zapraszam do sklepu. Y, dobra, wiecie co? Y, skoro jeszcze... O, o, idzie pan? Jest, dobra. Siadamy już do kasy.
Pan chlebek już widzę kupuje. Dobrze. Pan chyba gotówką zapłaci, tak? A nie, pan kartę płaci. Dobra. Y, trzeba ziomkowi nabić. Czy dziewięćdziesiąt sześć, czy yy, dziewięćdziesiąt sześć. Yy, okej. Proszę uprzejmie. Uuu, pan makaronu i cukru nakupował. Co to pan makaron z cukrem będzie coś tam robił u siebie w domu? Jaki, patrzcie, jaki szef. Dobra. jedenaście, yy, siedem. Proszę uprzejmie. Pan tutaj cukru i chlebek. Pan tutaj cukier i chlebek kupił. trzynaście, sześćdziesiąt dwa. Proszę uprzejmie. O kurde, co to pan oleju nakupował? Będzie pan oponki w domu smażył? Czy to jakiś tłusty czwartek jest? Yy, aha, dobra, pan równiutko, proszę uprzejmie. Widzowie, co to jak, jakiś tłusty czwartek jest w tej grze, że oni tak ten olej kupują? Przecież dopiero mieliśmy pełną tą, a patrzcie, ile już tego oleju poszło. Yy, dobra, ale ważne, że mamy już kas, kasy dość sporo. Yy, makaronik mogę dołożyć, okej. Dołożę resztę. Yy, ojej, oj. Okej. Oj, poczekajcie, bo tutaj mamy klienta. Dobrze, już, już proszę panią, już tu idę, już idę. Proszę pani, yy, osiemdziesiąt osiem do wydania. Już się robi. Yy, ojej, oj. siedemdziesiąt pięć. Dobra, proszę uprzejmie. Pan tutaj olej. Równiutko, dziękuję bardzo. Dobra. Wychodzimy. I teraz tak, widzowie, bo widzę, że mąkę, mąkę chyba jeszcze mogę dołożyć, tak? A. Yy, nie, wiecie co? Ja to, ja to schowam. Yy, na razie tutaj, dobrze, już, już idę, już idę, już idę, proszę pana. Co oni tak ten olej kupują, widzowie? Nie mam pojęcia, co to naprawdę jakieś chyba święto pączków, czy jakiś tłusty czwartek w tej grze jest. Dobra. Yy, trzydzieści jeden. Yy, trzydzieści cztery. Yy, trzydzieści cztery. Proszę bardzo. Dobra. Gotówką, równiutko, dziękuję. Yy, dobra, widzowie. Mamy kupić jakąś licencję, ale to najpierw to yy, zamówię olej, bo już potrzebuję. Dobra. Yy, już proszę pana, tam do pana pójdę. Dobra. Yy, dzień dobry. O, jaka fajna pani przyszła. Pan równiutko, proszę bardzo. No, jak w jakiej sukience pani elegancka. Yy, dwadzieścia jeden. Dobra. Yy, widzowie, idę po paczkę yy, z olejem. Od razu układamy.
Dobra. Okej. Okay. Mąki. Dobra. Yy, hop. Dobrze, już idę, już idę, proszę panią. Yy, pani kartą płaci, dobra. trzynaście sześćdziesiąt dwa. Yy, widzowie, mega podoba mi się ta gra. Okej. Czekamy. Yy, a właśnie, ja sobie za ten czas mogę tutaj yy, zobaczyć, jak tu stoimy z rzeczami, yy, z innymi rzeczami, dobra. Widzę, że makaronik yy, już się kończy, yy, więc makaron od razu też sobie zamówimy. Yy, tylko tak, żeby ci klienci byli zadowoleni, to ja lepiej będę siedział przy kasie na razie. Dobrze. Pan kartą sześć osiemdziesiąt trzy. Yy, osiemdziesiąt trzy. Okej, widzowie, jest naprawdę, naprawdę fajnie. Yy, dobra, pani tu... O, jaka pani przyszła, dobra. Wiecie co? Już idę tutaj do pani, dobra. Wow, wow, co to, proszę panią? Dobra. Yy, jaka duża... Ja, ja, ile oni wydają? Widzą, wiedzą, że mam tanio. Dobra. Yy, kupujemy. Yy, hop. Yy, kartą pani płaci osiem dwadzieścia jeden. No to widać, że ci ludzie są nowocześni. Yy, dwadzieścia jeden. Dobrze, proszę bardzo. Ojej, oj, widzowie. Co tu się dzieje w tym sklepie? trzy siedemdziesiąt jeden. Dobra, proszę uprzejmie. Pani kartą jedenaście dziewięćdziesiąt dwa. Proszę uprzejmie. Yy, o kurde, tu ciemno znowu jest. Yy, już nie ma ciemno, dobra. Yy, market. Yy, poczekajcie. Yy, mamy kupić licencję, yy, czyli... Dobra. Management. Product license. Yy, wiecie co, ja na razie sobie te, to, na, to zostawię, bo nie, nie wiem, czy ja czegoś źle nie zrobię, że ja kupię tą licencję. Yy, dobrze, już idę, już idę, tylko muszę makaron zamówić, bo tam kiepsko stoję, proszę panią, wie pani? Yy, o, o, i jakie tu, jakie tu kurczę zgromadzenie jest. Dobra. Pan kartą, dziewięć złotych. Proszę. Pani kartą, yy, siedem dziewięćdziesiąt dwa. Yy, dziewięćdziesiąt dwa. Dobra, widzowie, zaraz będziemy kończyć, tylko ja tu muszę jeszcze obsłużyć tych klientów, bo widzę, tutaj ciągle przychodzą. osiemdziesiąt trzy, dobra. Pyk. Yy, oj, oj, co ja zrobiłem? sześć osiemdziesiąt trzy. Proszę bardzo. I pan też kartą sześć dwadzieścia cztery, sześć kropka dwadzieścia cztery. Dobra, widzowie, y, ja już tutaj jeszcze obsłużę tą panią. Niech sobie weźmie chlebek. Widać, że pani jest fit. Dobra, kasujemy. No ja nie mogę, poczekajcie, bo jeszcze jakiś ziomek przyszedł. Ja, ja ich muszę obsłużyć. siedem, yy, dziewięćdziesiąt dwa. Proszę uprzejmie. Tylko już ludzie nie przychodźcie. Yy, trzydzieści cztery. Proszę uprzejmie. Dobra, i zamykamy, zamykamy od razu. Pyk. Dobra, widzowie, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu, dlatego kto chce, niech zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się! Cześć!